Sponsorem odcinka jest giełda MEXC, która oferuje możliwość handlu bez K Y C. Z tej strony Crypto Anonym zaczynamy sobotnie wydanie szybkich wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Standardowo przypomnę, że wszystko, co mówię, to jest moje prywatne zdanie, a nie porada inwestycyjna. Po nią powinniście się zgłosić do odpowiednich osób. Tutaj jeszcze przypomnę na początku, że jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, a podoba Ci się content regularnych wiadomości i moich przemyśleń na temat krypto, no to zachęcam do subskrybowania. Bitcoin dwadzieścia dziewięć tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć dolarów i jest praktycznie na zero dwa dwie dziesiąte procent na plusie, Ether podobnie tysiąc osiemset czterdzieści dziewięć dolarów. Najlepiej poradził sobie Tron Chain, tutaj mamy jedenaście przecinek sześćdziesiąt trzy procent na plusie, Pepe niecałe osiem procent na plusie i ApeCoin niecałe siedem procent na plusie. Cały market zyskał pół procenta i wynosi jeden bilion dwieście piętnaście przecinek siedem miliarda dolarów. Aha, jeszcze najgorzej cała stajnia Ryśka, tutaj czternaście i pół procent Hex, później mamy Pulse Chain dziesięć procent na minusie i X D C trzy procent. Gdzieś mamy jeszcze z tyłu Curve DAO, Maker i Optimism, ale oni tutaj tracą około jeden do dwa procent, więc nie za dużo. No i dobrze, zobaczmy sobie, co najwięcej jest wyszukiwane. I widzimy cały czas, e, nie no, Aptos nam się pojawia dopiero tutaj od niedawna, Yield Guild Games i Sui, to tutaj mamy siedem ostatnich wyszukiwań, a najwięcej wizyt ChainGPT, Bitcoin i Solana. No i dobrze, przechodzimy sobie już tutaj na wykres Bitcoina. Tutaj mamy dominację dość wysoko, mieliśmy nawet na poziomie czterdzieści, pięćdziesiąt dwa, ale to też w zależności z jakiego źródła patrzymy, bo różne źródła różnie pokazują. No i Bitcoin mamy, to gdzie są moje linie? Bitcoin mamy tutaj praktycznie dojście do linii, do trendu i czekamy. Nie ma za bardzo tutaj co więcej mówić. Zobaczymy, co się będzie działo. Niektórzy analitycy mówią nam, e, dziwne rzeczy. Może sobie jeszcze szybko przelećmy, co się dzieje na metalach. Złoto tysiąc dziewięćset trzynaście dolarów i tu opada po praktycznie ataku na A T H w maju. Mamy tutaj korektę, zobaczymy jak głęboką. Srebro bardzo podobnie dwadzieścia dwa przecinek sześćdziesiąt siedem dolara. Oczywiście to są, e, giełdowe, te monety są droższe. No i na koniec platyna dziewięćset osiem dolarów. Nasz WIG dwudziesty, dwadzieścia jeden tysięcy, dwa tysiące sto, przepraszam, M WIG osiemdziesiąt pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt sześć, S WIG osiemdziesiąty, M WIG czterdziesty, S WIG osiemdziesiąty, bo chyba pomyliłem coś, trzydzieści jeden tysięcy niecałe, S and P cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt osiem, tutaj do linii trendu praktycznie dochodzimy, Nasdaq pięćdziesiąt jeden niecałe punkcików i na koniec DAX pięćdziesiąt, piętnaście tysięcy osiemset trzydzieści dwa punkty.
Tutaj dolar praktycznie idealnie cały czas po linii, no ale to by wypadało w końcu się zatrzymać. Mam nadzieję, że chociaż na tej czwórce się zatrzymamy, no bo wszyscy, którzy mają kapitał w krypto, nie są pocieszeni umacnianiem się złotówki. Jednak no to jest kolej rzeczy, jeżeli krypto ma pompować, to tak czy siak dolar będzie musiał słabnąć. No i dobra, przechodzimy sobie do kalendarza. Tak wyglądają sytuacje z poprzedniego tygodnia. Wskaźniki C P I w Stanach Zjednoczonych, tutaj się podniosła inflacja, jednak bardzo mało. Ciekawe, jak Fed na to zareaguje. P K B Wielkiej Brytanii pozytywnie i wskaźniki P P I w Stanach Zjednoczonych także pozytywnie. A co nas czeka w nadchodzącym tygodniu? Wskaźniki C P I w Polsce będziemy mieli w poniedziałek odczyty, więc tutaj bardzo ciekawe, jak to będzie wyglądało. Prognozy są na poziomie dziesięć przecinek osiem procent. P K B Japonii we wtorek. Z takich ciekawszych rzeczy sprzedaż detaliczna w Stanach Zjednoczonych. W środę będziemy mieli wskaźniki C P I w Wielkiej Brytanii, bazowy wskaźnik C P I w Polsce, no i zezwolenia na budowę protokół z posiedzenia F O M S. No i czwartek P K B Polski, P K B rok do roku, kwartał do kwartału, zdeklarowani wstępni bezrobotni i kończymy tydzień wskaźnikiem C P I w strefie euro. To tyle z wydarzeń, które były i nas czekają. Przechodzimy do wiadomości. Oczywiście inflacja w Stanach wzrosła, to już na chwileczkę powiem tutaj, przed chwilką o tym mówiłem. Ciekawy właśnie, co, czy to doprowadzi nas do kolejnych podwyżek stóp procentowych. Ostatnia podwyżka dla mnie była jakaś taka nadwyrost troszeczkę, więc ciekawe, co tutaj Fed planuje. Już się mówi w Polsce o obniżkach, ale naszych stóp, więc to jest naprawdę śmiesznie. No nie będę tutaj się bał w jakieś spekulacje, to co będzie, to będzie. Myślę, że Fed tutaj nawet jak podniesie te dwadzieścia pięć punktów bazowych, to, to jakoś <laughs> rynkami już nie będzie trząsło. Dodatkowo tutaj informacja się pojawiło, że S B F, czyli były właściciel F T X-a, no nie właściciel, tak, no czy właściciel też, ale C E O, nie wiem ile on tam miał tam akcji z, ty-, z tego F T X-a, w każdym razie e, on siedział w areszcie domowym od grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no i teraz mm, wraca do więzienia, do aresztu. Mm, kaucja, dzięki której S B F mógł przebywać w komfortowych, a raczej luksusowych warunkach, do października wynosiła dwieście pięćdziesiąt milionów. E, więc tyle zapłacili pewnie, e, użytkownicy F T X-a. <laughs> Co ciekawe, ostatnie doniesienia o skamowym projekcie tokena B A L T pozwalały przypuszczać, że stać może się z nim, że tutaj on też stał za tym. Ciekawy jestem, ma tutaj sporo, po siedem chyba takich grubszych zarzutów. No i zobaczymy, jak tutaj dostanie wyrok. MicroStrategy, y, które Ogólnie to jest manipulacja, zaraz wam z góry powiem, bo tutaj jest tytuł MicroStrategy urosło przez trzy lata mocniej niż kurs Bitcoina, co jest prawdą i nie jest prawdą jednocześnie, bo porównane jest od dziesiątego sierpnia do teraz, tak? Czyli tutaj faktycznie był kurs Bitcoina mamy o sto czterdzieści pięć procent wyżej. Mm. A MicroStrategy w ogóle co, co oni tutaj piszą? sto czterdzieści pięć procent? Tak, trzy lata temu ogłosiło, że bitcoiny na podstawie zostały kup-, za-, zaczęli do rezerw zbierać bitcoiny, kupując dwadzieścia jeden tysięcy czterysta pięćdziesiąt cztery e, bitcoiny, czyli przy cenie około stu, e, przepraszam, jedenaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt trzy. Dzisiaj bitcoin ma powiedzmy trzydzieści tysięcy, no to masz jakieś trzysta procent, a nie sto czterdzieści pięć, nie? Nie wiem, może coś źle liczę, może liczyli do... Nie wiem, nie wiem. W każdym razie coś tutaj, coś tutaj, ale to on to liczył sam Saylor, tak? To do, do kiedy? Do dziesiątego niby. sto czterdzieści pięć procent. Może tam było, nie wiem, może do dwudziestu ośmiu tysięcy liczyli jakoś i to jest sam zysk. W każdym razie mm, musimy pamiętać, że Bitcoin teraz jest po bessie w trybie akumulacji i, i ta cena e, to, no, to jest trochę manipulowanie danymi. Ja nie lubię takich akcji, ponieważ Bitcoin tam doszedł do, do prawie siedemdziesięciu tysięcy. No i, i to była cena, kiedy się sprzedawało, teraz się akumuluje, więc, e, więc był sporo wyżej niż akcje. No ale w każdym razie widzimy, że Saylor też robi to, co inni robią. Bardzo ciekawe jest. Oczywiście ważne to jest też, że akcje posiada BlackRock samego MicroStrategy. Tutaj posiadają siedemset sześćdziesiąt tysięcy akcji, co przekłada się na osiem przecinek jeden procent udziałów i to też daje do myślenia, czy właśnie oni nie zbierają, nie zbierali sobie troszeczkę pod ten E T F. Tak, wiem, tutaj niektórzy powiedzą, przecież E T F to ludzie będą kupować, ale do płynności też jest potrzebne mieć posiadanie, dobrze posiadać swoje krypto, znaczy te instrumenty, które wymienia E T F. <laughs> Lidl wprowadza lody do sztucznej inteligencji. Oczywiście chodzi o no, nagonkę, która jest medialna na sztuczną inteligencję, o marketing, ale jakby nie patrzeć, lody zostały wymyślone przez sztuczną inteligencję. Jest to smak pomieszany popcornu z karmelem. Popcornium Carameletron. <laughs> Tak się nazywa, tak sztuczna inteligencja też nazwała ten smak. No i tutaj e, także pomagała w kampanii marketingowej. Więc widzimy, sztuczna inteligencja idzie, a tutaj się pojawia ciekawa, mm, analityk pokazuje nam, na Twitterze, w sumie to już teraz na Xie, że szczyty będą wybite najprawdopodobniej przed halvingiem i nie wszyscy się właśnie spodziewają. Ciekawe, czy tutaj się właśnie sugeruje tym, że E T F mógłby wejść szybciej i później będzie czekała nas wieloletnia bessa właśnie w tym latach, kiedy większość ludzi i w tym ja się spodziewa, że Bitcoin będzie wybijał szczyty, czyli w typu dwa, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. No ale wiadomo, że jeżeli Bitcoin wybije na przykład powiedzmy dziewięćdziesiąt tysięcy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, no to większość z Was będzie odcinać kupony. Myślę, że nie będzie czekało ślepo do dwa tysiące dwudziestego piątego. Tak po prostu zazwyczaj było i tak po prostu Bitcoin chodzi jak w zegarku przez większość czasu, więc nie mam na razie podstaw, żeby myśleć inaczej. A na Gemini giełdzie X R P wzrosło przez moment na pięćdziesiąt dolarów, więc ktoś fajnie sobie sprzedał, a ktoś bardzo drogo kupił z powodu oczywiście błędu, niska płynność, crash flash się nazywa, kiedy w drugą stronę tak spada, a do góry, nie wiem, jeżeli ktoś wie, jak się nazywa do góry, chyba to też jest crash flash, tylko że w drugą stronę. W każdym razie <laughs> ciekawe, ile tam poszło po takiej cenie. W każdym razie ktoś posiada bardzo drogie X R P. Visa yy, mówi, że blockchain może mieć wpływ na przyszłość pieniędzy. Zakończyła właśnie testy na platformie Ethereum. Yy, proces, który umożliwia płacenie opłat transakcyjnych na blockchainie w walucie fiducjarnej za pomocą karty kredytowej. Ciekawe, w każdym razie Visa w oświadczeniu stwierdziła, że technologia blockchain może kształtować przyszłość przepływu pieniędzy. Myślę, że na pewno będzie kształtować i to już jest teraźniejszość, a nie przyszłość. Binance usuwa dwa, dwie pary na futuresach, Cardano i Polygon do B U S D. Nie mamy informacji, dlaczego tak zrobiłem, jest to bardzo ciekawe. Circle odkłada miliard dolarów na, na czarną godzinę, więc sobie robi bufor gotówkowy. No i tak być powinno. No i Brazylia prezentuje wygląd swojej waluty, tak to właśnie ma wyglądać, strzałeczki tam, wiadomo, szybkość transakcji i tak dalej, i tak dalej. Więc świat idzie w kierunku C B D C, a my przechodzimy do analizy. Bitcoin przetransferował w ostatnich dwudziestu czterech godzinach jeden przecinek sześć, no prawie siedem miliarda dolarów. No ale mamy weekend, dość ciepła pogoda w Europie, więc też większość tutaj ludzi sobie odpoczywa. Wiadomo, nie sama Europa na świecie jest, ale myślę, że to ma wpływ. czterysta dwadzieścia jeden exahaszy hashrate sieci. Na mempoolu widzimy osiem satoshi za byte, to jest jedna trzecia dolara, więc tanio. W ciągu dnia też tam gdzieś ta cena, ta cena transakcji się trzyma w okolicach tych dziesięciu Satoshi za byte. Troszeczkę T T, E, nie tetherów, tylko etherów nam doszło. pięćset dwadzieścia sześć etherów doszło w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, bo opłaty transakcyjne naprawdę bardzo nisko, trzynaście gwei, więc jeżeli coś mamy do zrobienia, to warto to zrobić. Na koniec jeszcze przepływy, dwadzieścia osiem i pół tysiąca aż bitcoinów wpływa na giełdy, to jest bardzo ciekawe. No i wypływa z giełd pięćdziesiąt siedem, em, etherów. Dodatkowo wypływa także sto jeden milionów w stabilnych walutach. Wolumen na futuresach niziutki, trzydzieści siedem miliardów dolarów. Dwustutygodniowa średnia krocząca jest na poziomie dwadzieścia siedem tysięcy dwieście w okolicach, a strach i chciwość wynosi pięćdziesiąt cztery, mm, i to jest neutral. No, przypominam także o bardzo dużej ilości odblokowanych sandów, które nastąpi za jeden dzień, <clears throat> dokładnie czternastego o dziesiątej A M. I mamy tutaj aż szesnaście procent podaży, jest to bardzo dużo. Tutaj mamy także I D pięć procent podaży, no i A P E cztery procent, więc posiadacze tych krypto, przypominam Wam o takich ruchach. No i dobrze, na koniec poziomem Bitcoin, tutaj na sprzedaż mamy wystawionych dziewięć tysięcy sto czterdzieści siedem bitcoinów przy trzydziestu tysiącach dolarów, a coś mi tutaj tak za, za spokojnie jest. Pozwólcie, że odświeżymy sobie tą stronę, bo nie podoba mi się to, że tutaj te cyferki się nie przesuwają. Ciekawe, bo ma, wygląda to bardzo rozlewarowa-, rozleworwa-, <laughs> rozre-, lew-, rozlewarowany rynek. O, cztery tysiące czterysta bitcoinów na sprzedaż przy trzydziestu tysiącach dolarów, a cztery tysiące sześćset bitcoinów na zakup przy dwudziestu dziewięciu tysiącach. Więc moi drodzy, to jest bardzo nisko. Na pewno mam wszystko zaznaczone, w sensie bardzo mało. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to są i futuresy, i, i te zwykłe coiny fizyczne, to naprawdę jest mało. Troszeczkę nam tu teraz rośnie, ale ta ściana się pojawia coraz większa. No i dobrze, moi drodzy, dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Jeżeli podoba Ci się content, przypomnę o subskrypcji, przypomnę, że warto tradować na giełdach, których nie posiadają K Y C, czyli od partnera kanału, i życzę Wam całego miłego weekendu i początku tygodnia. W sumie będziemy się słyszeć w poniedziałek. Tak, w poniedziałek będziemy się słyszeć, a to są wiadomości takie premium za to, że nie było ich wczoraj. Za co przepraszam, ale niestety nie byłem w stanie ich nagrać. Wczoraj? Wczoraj, w piątek, dokładnie. Dobra, życzę Wam jeszcze raz wszystkiego naj naj i słyszymy się w poniedziałek. Hej!
Sponsorem odcinka była giełda M E X C, która oferuje najniższe opłaty transakcyjne ze wszystkich giełd.